Cześć, witam. W dzisiejszym filmie przedstawię, jak pobrać i jak mieć custom ROMa na Samsunga Galaxy Note dziewięć, S dziewięć i S dziewięć plus, Custom ROM One U I siedem i Android piętnaście. Dzisiaj pokażę dość sy-, postaram się jak najszybciej pokazać, jak to z-, zainstalować. Oczywiście już dawno udało, ale wiem, że sporo ludzi próbuje i nie wie, jak to zrobić, więc postaram się po prostu pomóc. Zanim zaczniemy, to pokażę oczywiście, żeby się udało. Telefon bardzo płynnie chodzi. Wszystko tutaj działa. Mamy tutaj dostęp do y, najnowszych funkcji. Normalnie ten ROM upiera, opiera się chyba na y, Samsungu Galaxy S dwadzieścia cztery F E. Pokażę jeszcze w ustawieniach, że działa. Proszę bardzo. A także zaczynamy. A rzeczy, które będziemy potrzebować, to telefon, komputer lub laptop z Windowsem oraz yy, karta microSD lub taki pendrive, taki jak pokażę się na ekranie, żeby po prostu sobie podpiąć i przegrać pliki. Jeszcze zanim zacznę to robić to na własną odpowiedzialność, yy, bo usunie to wszystkie dane i utracicie gwarancję najpewniej. Ok, pierwsze co musicie mieć to program Odin, który jest niezbędny w, przy wszystkich custom romach w Samsungach. Także po prostu go odpalamy. Program działa tylko na Windowsie, ale dobra, jak już go mamy, to w ustawieniach, w informacji o programowaniu klikamy szybką wersję modelu, modemu, aż odblokowujemy opcję programisty. I w opcjach programisty, ja tutaj nie odblokowuję, w opcjach programisty trzeba włączyć debugowanie U S B oraz trzeba włączyć odblokowanie O M. Po pobraniu wszystkich plików przechodzimy do Download Mode. Można to przejść klikając przycisk zmniejszania głośności, włączania oraz Bixi. Czyli dokładnie tak. Ten, ten i ten tutaj. Przytrzymujemy. Jak tuż już to zrobimy, to możemy pobrać opcjonalnie sterowniki Samsunga oraz T W R P Recovery dla naszego modelu telefonu. Ja to robiłem na S dziewięć plusie. No jeżeli już to pobierzemy, to w tym oto miejscu i to wklejamy ten plik oraz musimy mieć odznaczone autoreboot. Autoreboot. Tutaj powinno się pojawić, że Odin wykrył telefon na zielono, także po prostu klikamy start. No i powinno pojawić się pas. Jeżeli się pojawi fail, to znaczy, że się nie, że się nie pobrało, ale zwykle pojawia się pas. Po instalacji powinniśmy być w takim oto ekranie. Następnie klikamy wipe i robimy to, co, to samo co na tym filmie. Czyli po prostu usuwamy wszystkie dane. Dokładnie tak jak tu. Jest to po prostu potrzebne i niezbędne.
Wchodzimy na tą stronę, ściągamy niezbędne pliki tutaj i jeszcze tam na górze. Musimy to pobrać właśnie na kartę S D. Jeżeli nie pobierzemy tego kar- na kartę S D, to nie zadziała. Próbowałem bez i właśnie to był błąd. Na kartę S D lub takiego oto pendrive'a. Także ściągamy to po prostu na komputer, pobieramy i wgrywamy na kartę S D. Następnie kartę S D przekładamy do telefonu. I tutaj o, instalujemy obydwa pliki, które ściągnęliśmy. Po kolei będą Wam wtedy zadawać mnóstwo pytań, także możecie dostosować system pod siebie, na przykład emotki, jakieś tam czcionki i tak dalej. No i w końcu jak się pobierze, to robicie takie coś jak na tym filmie. No i telefon będzie Wam się włączał, zajmie to około dwóch minut. No i to wszystko, możecie się cieszyć yy, instalacją systemu, bo, bo jest naprawdę opłacalne. Także, także to tyle. Jeżeli pomogłem, to możecie mnie zasubskrybować, bo będę robił content właśnie taki technologiczny. Jeżeli chcecie więcej poradników, yy, na przykład na ten sam custom ROM, tylko na innych modelach, to mogę oczywiście nagrać taki film, bo ten custom ROM działa już na, od Samsungu S siedem, działa już od takich Samsungów jak S siedem, S dziesięć, S dwadzieścia, S dwadzieścia jeden, wszystko to mogę pokazać. Także po prostu piszcie pomysły. No i siema.